Dzień dobry, drodzy widzowie. Dziś chciałam się podzielić z Wami kolejnym przepisem. Przepisem raczej dla zabieganych, można powiedzieć, bo będzie to taki pomysł na szybki obiad. Szybki, łatwy, no i też smaczny, nie powiem, że nie. Będą to kotleciki siekane z piersią kurczaka i z warzywami. Zaraz powiem Wam wszystko po kolei, jak będę robić, co potrzebujemy. Tylko dodam, że tutaj akurat jest to dodatek do ziemniaków, czy do kaszy, czy do ryżu, ale bardzo dobrze również smakują te kotleciki, kiedy wystygną i jak takie wystygnięte położy się na kanapki, bardzo fajnie to smakuje, więc polecam od razu zrobić większą porcję i wypróbować, bo naprawdę na zimno są równie smaczne jak właśnie na gorąco do obiadu. Także ze składników, jakie potrzebujemy, ja mam pół kilograma piersi kurczaka, czyli dzisiaj wyjdzie mi taka średnia porcja. Czasem robię więcej, czasem robię mniej, właśnie z myślą o tym, żeby na kanapki zostało, właśnie jak zrobię więcej. Ale dzisiaj akurat taka porcja. Także pół kilograma piersi z kurczaka. Do tego 3 jajka, jedna cebula taka średnia, pół papryki. Tutaj mam koperek, taką garstkę, bo to jest nasz koperek teraz ze szklarni, więc on troszeczkę inaczej wygląda niż taki kupiony, jest taki drobniejszy trochę. Mąka, majonez, no i przyprawy. Tutaj o przyprawach zaraz powiem, bo to jest bardzo indywidualna sprawa, jak to przyprawi. Tutaj wszystko pasuje tak naprawdę, więc za chwilę opowiem. Ale chciałam wrócić tutaj do koperku, bo koperek równie dobrze można zastąpić szczypiorkiem bądź natką pietruszki. Byle coś tam fajnie, fajnie, wiecie, zielonego wyglądało i też zależy, kto co lubi. U nas bardzo lubimy koperek, więc wykorzystuję najczęściej właśnie koperek. Szczypiorek niekoniecznie, bo mam tutaj cebulę, nie? Więc w sumie, wiecie, podobny smak. Ale na przykład latem, jak jest dużo szczypiorku takiego naszego właśnie z naszego warzywnika, to zamiast cebuli taką sporą garść szczypiorku właśnie dodaję i wtedy już bez koperku. No ale tutaj też jak kto lubi, też można dodać tutaj pieczarki na przykład, albo drobno posiekane, albo starte na tarce, to już jak tam kto lubi. Można pominąć paprykę, można dodać coś innego w to miejsce. Także tutaj takie, wiecie, dodatki też jakie kto lubi. Ja akurat prawie zawsze robię w ten sposób, bo mi tak po prostu najbardziej odpowiada. Jeśli chodzi o przyprawy, to są tylko przyprawy do mięsa, bo zaraz będę przyprawiać mięso. Tutaj mam akurat pieprz, paprykę słodką i sól, ale tu jest całkowicie dowolność, kto jak przyprawi. Można sobie ziołami jakimiś przyprawić, można, wiecie, no po prostu innymi przyprawami, jak kto lubi. Tutaj nie ma jakiejś tam, wiecie, reguły, że muszą być jakieś konkretnie przyprawy, tylko po prostu jak kto lubi, tak można przyprawić. Ja akurat dzisiaj wybrałam takie przyprawy.
No dobra, to wszystko mamy, jeśli chodzi o składniki. Pokroję sobie zaraz cebulkę, paprykę, koperek posiekam i właśnie pierś z kurczaka, i od piersi z kurczaka zacznę, bo pierś z kurczaka musi być tak dosyć drobno pokrojona w kostkę. No, także jak pokroję, przyprawię sobie po swojemu, to wtedy Wam pokażę, co dalej robię. I tak jak mówiłam sobie, teraz jeszcze warzywa pokroję, zanim się włączę Wam ponownie. No dobrze, mięso mam pokrojone w dość drobną kostkę, przyprawione. Też mięsko sobie można przyprawić troszkę bardziej intensywnie, bo od tego, jak przyprawimy mięso, tak zależą nasze kotleciki. Już więcej przypraw żadnych nie będziemy dodawać, więc cały smak, który będzie w kotlecikach, będzie od tych przypraw, które właśnie są w mięsie. Dobra, pokroiłam sobie też na drobniutką kostkę, taką drobniutką, drobniutką cebulkę i paprykę. Ja sobie tutaj dałam na inny talerz, żeby Wam pokazać, ale równie dobrze mogłam po krojeniu z deski bezpośrednio do mięsa, bo i tak to będziemy wszystko teraz mieszać. Jak właśnie robię bez Was, jak bez nagrywania, no to po prostu bezpośrednio do mięsa, bo bez sensu, wiecie, talerz brudzić, czy tam sobie dodatkową robotę robić. Chciałam Wam tylko pokazać, w jaki sposób jest pokrojone, więc teraz całość idzie do mięsa. Tak samo koperek, czy to natka pietruszki, czy szczypiorek, zależy co tam użyjecie. Też wszystko idzie do mięsa. Dobra. Pomieszamy chwilkę. I też nie musi to być mięso, wiecie, jak przyprawiłam teraz i od razu dodaję, bez czekania, aż mi mięso przejdzie smakiem. Dlatego, że całe to przygotowanie robię no, dużo wcześniej, niż będę smażyć te kotleciki. Tak za 2 godzinki fajnie jakby w lodówce to razem postało i dopiero smażyć. Dlatego, wiecie, zazwyczaj jak robię coś z mięsem, no to mięso przyprawiam dużo wcześniej, żeby się przegryzło, ale tutaj przyprawiłam teraz i od razu kładę wszystkie te dodatki i żeby to się wszystko razem teraz fajnie przegryzało. Już fajnie kolorowo wygląda, tak jak mówiłam, pieczarki można na tarce zetrzeć czy drobno posiekać, ale to dosłownie 3-4, nie więcej, żeby, wiecie, one wody za dużo nie puściły, żeby nam się nie zrobiła ciapa po prostu. Dobra, teraz majonez. A jeszcze wszystkie nazwy, które widzicie, tak jak zwykle mówię na moich przepisach, wszystkie nazwy, które widzicie, jakiś tam, wiecie, firm, producentów i tak dalej. Nie jest to żadna reklama, nic sponsorowanego, tylko tak chciałam dodać, wiecie, bo to mój obowiązek. <laughs> Takie dwie czubate łyżki majonezu dodaję do tego. Takie naprawdę duże dwie łychy. I mieszam sobie znowu.
Teraz to się fajnie tak sklei. Dobra, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jajka. Mam trzy takie średniej wielkości jajka. Oddzielam sobie białko od żółtek. Czekajcie, bo nie widać chyba. Trochę muszę się... O, dobra. Oddzielam białka od żółtek. Białka sobie do dużej miski osobnej, bo z tym jeszcze będziemy coś dalej robić. A do mojego mięsa dodaję żółtka. I tak wszystkie trzy jajka. Na taką ilość mięsa, którą mam, bo wiadomo, że sobie można zwiększyć bądź zmniejszyć proporcje. Trzy średnie jajeczka wystarczą. Dobra, to mamy. To mogę sobie odsunąć. I teraz znowu wszystko razem wymieszać. Można też, wiecie, wszystko dodać na raz i dopiero sobie na koniec wszystko wymieszać. Nie ma znaczenia. No. Robiło nam się coś takiego, właśnie o to chodzi. Ale to jeszcze nie jest forma, w której będziemy smażyć. Ale teraz odstawiam sobie do lodówki do momentu, wiecie, kiedy będzie pora smażenia przed obiadem, te pół godzinki powiedzmy wcześniej. Ja smażę zazwyczaj, jak stawiam ziemniaki, to wtedy też sobie smażę te kotleciki. To się szybko smaży. Dobra. I w takiej formie odkładam do lodówki. I przed obiadem, jak będę robić dalej, to Wam pokażę, co jeszcze musimy zrobić. Ale można powiedzieć, że w 90% nasze kotleciki są gotowe, jeśli nie licząc smażenia oczywiście. Także myślę, że bardzo szybkie danie. Dobra, to wyłączam się, włączę się, jak będziemy przygotowywać już tuż przed obiadem, do samego smażenia. Niedługo czas smażenia moich kotlecików, więc wyciągnęłam sobie z lodówki to, co przygotowałam wcześniej. A teraz zostało nam te białko i mąka. Więc teraz będziemy to wykorzystywać, ale najpierw trzeba ubić właśnie nasze białka na pianę, na sztywno. Więc ja teraz sobie ubiję, nie będę Wam nagrywać, żeby nie hałasować. I zaraz pokażę, co robimy dalej z tym białkiem i co robimy z mąką. Pianę z białek mam ubitą na sztywno, ale jeszcze zanim dodam pianę do mojego mięsa, do moich kotlecików, to jeszcze drugą łyżką nabieram sobie mąkę i takie trzy kopiaste łyżki mąki.
Muszę do tego dodać, żeby to nam się po prostu trzymało, żeby to wyszły kotleciki, a nie ciapa. Także dodaję sobie mąkę, leciutko przemieszam, ale nie za dużo, bo to się zrobią nam kluski po prostu. Także lekko tylko rozmieszam. I teraz dodam pianę z białek. Ta piana nada takiej puszystości troszkę tym naszym placuszkom, kotlecikom. O, i teraz dopiero wszystko razem można wymieszać, żeby się nam połączyło. Piana troszkę rozrzedzi, mąka zagęściła, że tak powiem, więc dobrze to razem pomieszać. Bo sama mąka zrobi nam się po prostu glut, a później jak dosypiemy z mąki, jak już jest piana dodana, to znowu piana się dość mocno rozwali, więc ja robię w ten sposób i myślę, że to jest najbardziej optymalnie. No i praktycznie już teraz jak wymieszam, to już mamy gotowe do smażenia. Teraz Wam pokażę też, jak smażę, chociaż tutaj już nie ma żadnej filozofii. Po prostu na rozgrzanym oleju, na raczej średniej mocy palnika, żeby do środka wszystko, wiecie, nic nie było surowe, bo jak jest za duża moc palnika, no to one się zrumienią z wierzchu, a w środku ta masa, tutaj te jajka są jakby niedopieczone, bo już nieraz taki błąd zrobiłam, więc nie ma co się spieszyć, one i tak się w miarę szybko smażą, więc ziemniaczki właśnie sobie wstawiłam, więc zanim ziemniaki się usmażą, no to tutaj spokojnie kotleciki usmażę, jeszcze sobie zdążą chwileczkę odpocząć, że tak powiem. O, dobra, mamy gotowe. Jeszcze w międzyczasie, jak zaczniemy smażyć, ja sobie zawsze po pierwszej partii, po pierwszej patelni placuszków sprawdzam, czy są odpowiednie, czy się nie rozpadają, chociaż nie powinny. Wtedy jak widzę, że są troszeczkę za rzadkie, no to po prostu dosypuję sobie z pół łyżki mąki dosłownie. Bo to wiecie, czasami się trafi na przykład więcej mięsa, albo jajka większe po prostu są, albo no nie wiem co tam, trochę soku puści powiedzmy papryka, czy jakieś tam inne, jak dodajecie warzywa, pieczarki na pewno soku puszczają, pomidory, bo to można tutaj warzywa jakie się chce. Także też sobie dobrze sprawdzić, nawet jednego kotlecika usmażyć i zobaczyć, czy on się trzyma na patelni, czy się nie rozpada. Jak się rozpada, po prostu odrobinkę mąki i można smażyć dalej. Dobra, no to mamy, to przechodzimy do smażenia. Patelnia z olejem już mi się nagrzała. Nie potrzeba jakoś dużo oleju, bo tutaj też jest majonez w środku, więc on też się topi jakby.
Średnią moc palnika ustawiłam, tak jak mówiłam, i teraz kładę sobie moje placuszki. Ja tak na jednego placuszka daję dwie łyżki mojej masy. Zależy też, jakie chcemy duże te placuszki, no wiadomo. Ja myślę, że takie za duże nie są dobre, bo wtedy przy przekręcaniu czasem można po prostu rozwalić, więc ja daję takie średnie. Rozpłaszczam, żeby one nie były zbyt grube, żeby się fajnie w środku przesmażyły. Tutaj już nakładamy tak jak placek ziemniaczany, można powiedzieć. Takie małe placki, ja też właśnie robię ziemniaczane takie nieduże, to tak wolimy po prostu. O, tutaj jeszcze takiego malutkiego. Tutaj nie ma znaczenia kształt. Dobra, ważne, żeby one nie były zbyt grube, żeby je cienko tak dosyć rozciągnąć. No i teraz smażymy sobie z każdej strony na rumiano. One takie są delikatne, więc też trzeba uważać przy przekręcaniu. Ale właśnie dlatego nie zalecam dużej mocy palnika, żeby one jak najmocniej z jednej strony nam się przesmażyły i będzie łatwiej do przekręcania. Ale widzicie, że one już się fajnie trzymają razem. O. Najbardziej tutaj chodzi o to, żeby te całe jajko się ścięło. No oczywiście mięso też, ale pierś z kurczaka, jak wiecie, jest delikatnym mięsem, więc tak naprawdę potrzebuje tylko chwileczki, żeby się ścięło. Myślę, że już. O. Pięknie przyrumieniony. Przekręcę sobie resztę. Ja sobie zawsze tak troszeczkę pochylam patelnię, żeby się nie ochlapać tłuszczem, bo tutaj trzeba takim pewnym ruchem szybkim przekręcać te placuszki, żeby nam się właśnie nie rozsypały, bo to są jednak, wszystko jest złożone z kawałków. O, elegancko. I teraz tak samo chwilkę z drugiej strony. Sami widzieliście, jak to szybko trwa, jak szybciutko się usmażyły z jednej strony. Teraz to samo z drugiej. Jak nie jestem pewna, czy są w środku przesmażone, to sobie naciskam po prostu łyżką. Jak mi nic nie wypływa, to znaczy, że są usmażone. Dlatego właśnie robię cienkie, żeby mieć pewność, że nic tam nie jest surowe w środku.
Tutaj mąki było odpowiednio, jak widać, ładnie się przekręciły. Za dużo też nie ma co, bo one wtedy są twarde. Więc lepiej jak tak wiecie, troszeczkę ciut za mało niż ciut za dużo. Oczywiście nie tyle, żeby się rozwalały. Ale praktycznie jedna partia usmażona, można powiedzieć. Już się też ładnie przyrumieniły. Chwileczkę jeszcze potrzymam dla pewności. Nic tutaj mi ze środka nie wypływa, bo właśnie jakby było surowe, to to jajko by nam wypływało. Także ładnie się ścięło. W sumie można powiedzieć, że już są usmażone. Jeszcze chwileczkę potrzymam, troszkę przyrumienię z tej strony. Też nie zawsze równo się smażą, bo to wiadomo, na środku jest wyższa temperatura, po bokach niższa, więc też tak można sobie, wiecie, wokół własnej osi też przekręcić je, żeby były równomiernie usmażone. O właśnie, w ten sposób. No ale smażenie to już wiecie, to już chyba nic skomplikowanego. Myślę, że całe najważniejsze to, z czego to jest zrobione, jak to się robi w środku. Myślę, że przepis fajny, szybki, na właśnie na taki, wiecie, zabiegany dzień. Tak naprawdę chwilka roboty. Też spotkałam się z opcją, że nie ubija się białka, tylko po prostu całe jajka się dodaje. No ale tego nie wypróbowałam jeszcze, bo po prostu wolę tak. Wydaje mi się, że są bardziej puszyste. No. I w sumie to by było na tyle. Zaraz Wam pokażę, jak usmażę wszystkie, ile tego mniej więcej wyszło. To moje kotleciki są usmażone. Wyszło mi 18, jak dobrze policzyłam. Tylko to wiecie, to jedne są większe, drugie mniejsze, więc to tam jaka ilość to chyba nie ma znaczenia, więc tutaj przy takiej ilości myślę, że spokojnie mi jeszcze wystarczy na kanapki. <laughs> Co taki był właśnie zamiar. No i co? I jak ktoś wypróbuje, to proszę podzielić się opinią w komentarzu. Myślę, że to jest fajne do wypróbowania, jeśli ktoś nie zna, na szybki obiad. Zawsze jakaś to odmiana, bo wiemy, jak trudno czasami znaleźć pomysł na jakiś obiad inny, żeby coś innego, jakaś odmiana była. Więc myślę, że tutaj fajny pomysł, tym bardziej, że szybki i łatwy do zrobienia, więc polecam jak najbardziej. No i to by było na tyle skończone. U nas dzisiaj będą podawane te moje kotleciki z ziemniaczkami tłuczonymi ze szczypiorkiem i z ogórkiem konserwowym i naszym kompocikiem wiśniowym. Także to by było na tyle, kochani. Dziękuję za wspólne kolejne gotowanie i zapraszam na następne. Trzymajcie się cieplutko, cześć!